W tym filmiku chcę Wam pokazać, jak wprowadzać naukę czytania w zabawie metodą Glenna Domana. Pierwszy sposób to tradycyjna sesja, w której rodzic staje przed dzieckiem i odczytuje po kolei słowa. Warto przed każdą sesją zapisać na odwrocie każdej z kart słowo, wtedy będziemy je sprawniej pokazywać, czyli lala, burak, mama, ucho, gęś, koniec. Albo możemy próbować pokazywać tak jak na filmiku. Zobaczcie. Tom, holownik, miasto, samochodów, tory. Druga możliwość, jeżeli dziecko jest nieco starsze i niechętnie patrzy na karty, to możemy dla urozmaicenia wprowadzić sesję w postaci prezentacji słów na komputerze. Zobaczcie. Brama, wjeżdżaj, wyładowała, pach, uciekły, rozbiegły, żują trawę, machają ogonami, 3 minuty. Słowa w tej prezentacji pochodzą z książeczki Ciężarówka i przyczepka. Link znajdziecie w komentarzu pod tym filmikiem. Natomiast z racji, że takich prezentacji zrobiłam 11, od dzisiaj każdego dnia będę wrzucała po jednej na mój kanał. Kolejny sposób to pisanie słów na zalaminowanych kartkach A4. Wystarczy kupić marker ścieralny i dziecko samo może nam podyktować słowa do przeprowadzenia sesji. Albo dobrze trzymać te karty gdzieś w pobliżu i jak bawimy się z dzieckiem i pojawi się jakieś ciekawe słowo albo takie słowo niecodzienne, możemy od razu je zapisać na takiej kartce i przeczytać dziecku. Zobaczcie, jak to wygląda na przykładowym filmiku.
Ja chciałem.
Filipek, propozycja. Jakie słowo?
Tom Holownik.
Tom Holownik?
Tak.
No dobrze. Tom. Tom Holownik.
Teraz chcę jego warsztat.
Warsztat?
Tak, to jest jego warsztat. Ale że warsztat będzie taki, że będzie narysowany.
A, narysowany. Warsztat. To może tata narysuje.
A to tory.
Teraz jakie słowo? Tory? Tory.
Tory.
Coś jeszcze?
Teraz
Jakie słowo, Kubuś, sobie jakieś życzysz?
mat chyba.
Jakie?
Mat.
Mat?
Tak.
To jest imię?
Tak. Mat.
Mat. Możemy też zrobić dla swojego dziecka książeczki tematyczne, tak zwane bity inteligencji. Ja mam tutaj akurat pojazdy lądowe oraz dinozaury. Ja swoje materiały drukuję i wkładam do koszulek. Czym taka książeczka się charakteryzuje? Tym, że na pierwszej stronie jest podpis, a na kolejnej ilustracja, czyli dinozaury, pteranodon i ilustracja dinozaura. Ważne, żeby odseparować podpis od ilustracji. Kiedyś, jak miałam troszkę więcej czasu, to tworzyłam takie książeczki, połowa kartki A4, laminowałam je i to jest akurat wierszyk pokazywanka i ostatnio miałam możliwość nagrać, jak właśnie bawimy się w czytanie za pomocą tej książeczki, a równocześnie chłopcy pokazywali części ciała. Zobaczcie. Policzmy, co się ma. Mam dwie ręce. Mam dwie ręce?
Tak.
Tak. Łokcie dwa?
Tak.
A gdzie są łokcie?
A tu.
Tak. <laughs> Dwa kolana.
A tu.
Nogi dwie.
A tu. A tu.
No.
Mały dzidziuś.
Tak. Wszystko pięknie zgadza się. Dwoje uszu. Gdzie są uszy?
Tu. Tu.
Oczka dwa.
A tu.
Oczka. Mhm. No i buzię też się ma.
A tu.
Buzia. A ponieważ buzia je, chciałbym buzię też mieć dwie. Oczywiście możliwości na zabawę w czytanie jest znacznie więcej. Ja chciałam Wam pokazać w tym filmiku, jak to u nas na co dzień wygląda. Natomiast jeżeli jesteś ciekawa, jakie korzyści płyną z nauki czytania metodą Glenna Domana, to kliknij w ekran końcowy, który pojawi się na końcu filmiku.